Gdzie oni się podzieli? Czekam i czekam, a ich nadal nie ma.
Bąbelek! Bąbelek!
Bąbelek, Bąbelek, już biegniemy!
No, ładnie. Mieliście być już pół godziny temu.
Mamy dla ciebie niespodziankę. To ona zajęła nam tyle czasu.
I nie zgadniesz, co dla ciebie mamy.
A z jakiej okazji ta niespodzianka?
Wyjeżdżasz na wakacje i chcemy, abyś pamiętał o nas.
O swoich najlepszych przyjaciołach.
I że za tobą tęsknimy.
A co to za niespodzianka?
Nasze wspólne zdjęcie z ostatniej szkolnej wycieczki.
Ale to nie takie zwykłe zdjęcie. Mamy dla ciebie koszulkę z nadrukiem. Kiedy będziesz ją zakładał, to tak, jakbyśmy zwiedzali razem z tobą nowe miejsca.
Ale fajny pomysł! Będę ją nosił każdego dnia. Mam zamiar zwiedzać stare zamki i odkrywać historię ich powstania. Może znajdę jakieś skarby z dawnych czasów.
A my, to znaczy ja i Ekoludek, wybieramy się w góry.
Będziemy robić mnóstwo zdjęć nowych terenów.
Tak, tak, w górach są piękne strumyki, kamienie, szyszki, różnorodne rodzaje drzew i roślin i żyją tam różne zwierzęta i owady. I wiecie co? Nawet można spotkać niedźwiedzia.
Mamy w planach również zbieranie grzybów i jagód.
Ale fajny pomysł! Może dołączę do was w drugim tygodniu i razem wybierzemy się na grzyby?
O, byłoby wspaniale! Kiedy wrócimy do domu, zrobimy pamiątkowy album z naszymi odkryciami.
Tak, i pokażemy je innym dzieciom po powrocie do szkoły.
O, tak, tak.
To mamy już cały plan na wakacje.
Na pewno nie będziemy się nudzić, bo czekają nas nowe przygody.
I będziemy mieć wiele wspólnych wspomnień.
Tak, to prawda. Życzymy wszystkim dzieciom wspaniałych wakacji.
I pamiętajcie, róbcie dużo zdjęć. Fajnie jest później powspominać i podzielić się z innymi swoimi doświadczeniami.
Tak, bawcie się dobrze.
Pa, pa!
Pa!
Hej, przygodo!
Przygoda!